Cześć! Dzisiaj mamy w teście krótkim rower K T M A, który jest o tyle wyjątkowy, że jest jedną z pierwszych maszyn, które w ogóle ma zamontowaną automatyczną y, zmianę biegów, która współpracuje z przerzutką i manetką T R P, trybem Shimano, żeby było śmieszniej, i silnikiem Boscha. Silnik Boscha sprawia, że ta automatyka jest możliwa. To oczywiście nie jest pierwsze takie rozwiązanie, bo jeździliśmy już na Shimano, jeździliśmy na SRAMie Powertrainie. Możecie u nas zobaczyć te odpowiednie testy. E, tym razem mamy Boscha. Wypadało coś takiego wprowadzić i oto jest. E, obsługa jest bardzo zbliżona tak naprawdę do pozostałych systemów, czyli nie robicie nic. Wsiadacie na rower, odpowiedni algorytm dobiera przełożenie w zależności od tego, jakie jest akurat potrzebne. Czyli jedziecie wolniej pod górę, bieg jest redukowany, zobaczycie to zresztą w akcji. Jedziecie szybciej, przerzutka automatycznie zmienia na mniejszy tryb, żeby jechać szybciej. Nie trzeba robić absolutnie nic. Oczywiście można przejść w tryb manualny, zmieniać manetką, ale szczerze mówiąc nie o to chodzi. Popularny problem elektryków jest taki, że ludzie, którzy zaczynają na nich jeździć, wykorzystują tylko pełną moc, używają najmniejszej zębatki i błyskawicznie zużywają i łańcuch, i najmniejszy tryb. I po trzystu kilometrach wracają do serwisu, narzekają, że rower nie jeździ, wszystko jest zużyte, że w ogóle wiecie jak to jest, do wyrzucenia. Ten system powoduje, jak w samochodzie, że macie teoretycznie przynajmniej yy, przełożenia dostosowane do aktualnego trybu jazdy, to znaczy do tego, czy jedziecie szybciej, wolniej, pod górę czy w dół i nie musicie myśleć, tak jak w samochodzie. Ten system działa. On działa także tutaj. Nie jest idealny, bo na przykład przerzutka jest, ma luzy na sworzniach, choć rower jest prawie nowy, ale przy turystycznej jeździe spokojnej przekonałem się, że naprawdę działa. Jechaliśmy tutaj pod górę, zanim wjechaliście, wjechaliśmy w teren, a jesteśmy na Kamienieckim Grzbiecie. Góra się nazywa Wrzosówka, trasa Wrzos. I jak najbardziej te biegi były zmieniane. W dodatku można wybrać kadencję, przy której ta zmiana następuje. To znaczy, fabrycznie jest to około sześćdziesięciu pięciu obrotów, w tej chwili jest zmienione na więcej, tak żeby dobrać, jak będzie działać Ta automatyka w zależności od stylu jazdy. Teoretycznie też istnieje algorytm, który się uczy naszego stylu jazdy, ale szczerze mówiąc jest to bardziej akurat tutaj zabieg marketingowy niż rzeczywistość. Ale to działa. W dodatku Bosch razem z T R P w tym całym rozwiązaniu ma swój odpowiednik rozwiązania FreeShift, w, które jest w Shimano, które działa dokładnie w ten sam sposób. Czyli jedziecie z góry, a w tym czasie automat dobiera bieg do tego, jak powinniście jechać. To znaczy, jeżeli się rozpędzacie w dół, schodzi przerzutka w dół, macie twardsze przełożenie. Po to, żeby gdy znowu zaczniecie pedałować, mieliście właściwe przełożenie. To rozwiązanie tak naprawdę jest jeszcze fajniejsze z innego względu. Chodzi głównie o sytuację, w której zjeżdżacie z góry i zaczyna się podjazd. Nie musicie nic robić, bo silnik cały czas obraca zębatkami i zanim się zbliżycie do podjazdu, on zredukuje bieg tak, żeby było łatwiej dalej ruszyć. Bardzo fajne i znów przede wszystkim dla amatorów. Dla kogoś, kto jeździ więcej, ta automatyka w tej wersji jeszcze idealna nie jest. Dla T R P to także jest pierwszy tego typu produkt. Firma ma ograniczone doświadczenie w produkcji samych napędów, ale podkreślam, dla amatora już na początek będzie to fajne rozwiązanie. Dzięki temu napęd będzie się zużywał równomiernie, będziecie na właściwym biegu, więc do turystyki polecam jak najbardziej.
Jak wygląda praktyka? Zobaczcie, nie trzymam manetki, a biegi się zmieniają. Żeby było śmiesznie, jest to też zależne od trybu, bo komputer wie, że jesteście słabsi. I na przykład teraz, kiedy zredukowałem do podstawowego, zredukował mi też bieg, ale jak przyspieszam, proszę, słyszycie? A ja nie ruszam manetki, dzieje się. Jest bieg. I znowu redukuję. O, był bieg i jeszcze lżej. I teraz, jeśli zrobię to samo, wrzucę turbo i znów zmienia mi. Nie wiem, to widać najbardziej po kadencji, ale jest. Manetki ciągle nie ruszam, a w tej chwili przełożenie mam dużo twardsze, no bo znów pomaga mi silnik, a manetka luzem. Tak naprawdę to mógłbym ją zdemontować. Zobaczcie, to najlepiej będzie widać znowu, jak zmienię na słabsze wspomaganie.
Proszę bardzo, już jest. O, widzicie, jak zacząłem machać? A manetka dalej była luzikiem. Eee, polecam wszystkim niedowiarkom wypróbowanie, bo automatyczna zmiana biegów w tym wariancie Bosch T R P plus przerzutka Shimano działa.